Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam!
Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam!
Służyć wiernie Rzeczpospolitej Polskiej!
Służyć wiernie Rzeczpospolitej Polskiej!
Bronić jej niepodległości i granic!
Bronić jej niepodległości i granic!
Stać na straży Konstytucji!
Stać na straży Konstytucji!
Strzec honoru żołnierza polskiego!
Strzec honoru żołnierza polskiego!
Sztandaru wojskowego bronić!
Sztandaru wojskowego bronić!
Za sprawę mojej ojczyzny w potrzebie!
Za sprawę mojej ojczyzny w potrzebie!
Krwi własnej ani życia nie szczędzić!
Krwi własnej ani życia nie szczędzić!
Tak mi dopomóż Bóg!
Tak mi dopomóż Bóg!
Szanowna Pani Wojewodo, Panie Ministrze, Szanowni przedstawiciele władz lokalnych, władz samorządowych, panowie generałowie, dowódcy Wojska Polskiego, panowie oficerowie, podoficerowie, szanowni państwo, żołnierze Wojska Polskiego, szanowni państwo, rodziny żołnierzy, którzy przed chwilą złożyli przysięgę wojskową. Ja przede wszystkim bardzo dziękuję i gratuluję. Dziękuję za tą decyzję o przystąpieniu do szkolenia podstawowego w ramach dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. To bardzo ważne wydarzenie. Przed chwilą zostaliście już oficjalnie żołnierzami Wojska Polskiego. Bardzo się cieszę, że dominująca większość z was postanowiła zostać żołnierzami zawodowymi, a więc będziecie kontynuować szkolenie specjalistyczne. Jakaś część z was postanowiła przystąpić do terytorialnej służby wojskowej, a więc jako żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej będziecie służyć. To formuła, która pozwala na łączenie aktywności zawodowej, tudzież studiów ze służbą wojskową. Jakaś część postanowiła przejść do rezerwy, ale też za to wam dziękuję, że zdecydowaliście się podjąć służbę dobrowolną, zasadniczą służbę wojskową, gdyż wszyscy jesteście przeszkoleni, potraficie posługiwać się bronią, wiecie, jak się zachować w sytuacji zagrożenia, jesteście zorganizowani. A właśnie o to chodzi. O to chodziło twórcom ustawy o obronie ojczyzny, żeby jak najwięcej ludzi było przeszkolonych, żeby jak najwięcej ludzi było zorganizowanych, żeby jak najwięcej ludzi potrafiło posługiwać się bronią. Jesteśmy na pewnym etapie, jeszcze początkowym etapie całej naszej misji związanej właśnie ze zwiększeniem liczebnym Wojska Polskiego. Już mogę powiedzieć, że ponad 13 tysięcy ochotników zgłosiło się do dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Mamy przygotowane w tym roku 15 tysięcy miejsc. Jeżeli będzie taka potrzeba, liczę na to, zwiększymy liczbę miejsc.
Mam nadzieję, że zbliżająca się jesień spowoduje jeszcze większe zainteresowanie dobrowolną zasadniczą służbą wojskową. Dlaczego jest to ważne? Dlatego, że dzięki silnemu Wojsku Polskiemu Polska jest bezpieczna. To jest właśnie przesłanie, to jest zasadnicze przesłanie. Koordynując działania z panem prezydentem Andrzejem Dudą, zwierzchnikiem Sił Zbrojnych, poprzez pracę Komitetu do Spraw Bezpieczeństwa i Spraw Obronnych, na którego czele stał do niedawna pan premier Jarosław Kaczyński, stworzyliśmy ustawę, która daje nam fundamenty rozwoju, zwiększenia siły Wojska Polskiego poprzez właśnie rozwijanie liczebne wojska, poprzez wyposażanie wojska w nowoczesną broń, poprzez ćwiczenia wojskowe, ćwiczenia z wojskami Sojuszu Północnoatlantyckiego, poprzez to, że właśnie tak dynamicznie rozwijamy jednostki wojskowe. Do 2015 roku koalicja PO-PSL likwidowała jednostki wojskowe. Rządy Prawa i Sprawiedliwości wyróżniają się tym, że stawiamy na bezpieczeństwo, tak żeby Polska mogła się rozwijać. Ale jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Wszyscy, jak tu zebrani jesteśmy, usłyszeliśmy siłę żołnierzy, którzy składali przysięgę. Bo nawet i liczne wojsko, i wojsko wyposażone w nowoczesną broń, jeżeli nie będzie zmotywowane do tego, że służba wojskowa jest powołaniem, to nie zapewni bezpieczeństwa naszej ojczyzny. A siła wypowiadanej przysięgi świadczy o tym, że jesteście zmotywowani do tego, żeby bronić ojczyzny. I to jest najlepsza wiadomość, jaką mogliśmy dziś usłyszeć. Ja bardzo dziękuję waszym bliskim, waszym rodzicom za to, że właśnie tak was ukształtowali. Część z was jest już ludźmi, którzy mają swoje rodziny. Też bardzo dziękuję za to, że zdecydowaliście się na dobrowolną zasadniczą służbę wojskową. To jest szansa dla wszystkich, to jest szansa dla Polski, to jest szansa dla młodych ludzi, którzy być może mają trudny start w dorosłe życie. Wojsko stanowi taką właśnie formę wsparcia, gdyż można zdobyć wykształcenie, można zdobyć umiejętności, uposażenie też jest godne, 4560 zł na początku służby, a potem oczywiście w miarę podnoszenia swoich kwalifikacji, uzyskiwania awansów, Awans, jeżeli chodzi o uposażenie, także jest zagwarantowany. No ale najważniejsze jest właśnie bezpieczeństwo naszej ojczyzny. Na tym koncentrują się nasze starania. Bardzo się cieszę z tego, że funkcjonuje tak wspaniale 18. Dywizja Zmechanizowana, Żelazna Dywizja. Jej nazwa nawiązuje do zwycięstwa nad Rosją bolszewicką w 1920 roku. Jej nazwa nawiązuje do tradycji 18. Dywizji Piechoty, która tak wyróżniła się wspaniale w czasie wojny z bolszewikami 102 lata temu. Wszystko to robimy dlatego, żeby Polska była bezpieczna, żeby odstraszyć agresora, żeby pokazać, że atak na Polskę po prostu się nie opłaci. A doświadczamy tego wszystkiego, co dzieje się na wschód od naszych granic. Widzimy, że Moskwa postanowiła odbudować imperium zła. Tylko pamiętajmy, że imperium zła już kilkakrotnie zostało pokonane. Pokonane zostało przez tych, którzy są przywiązani do wolności, przez tych, którzy wiedzą, że wolność jest podstawą rozwoju, a więc odstraszamy agresora, pokazujemy, że atak na Polskę się po prostu nie opłaci. Jeszcze raz dziękuję przede wszystkim żołnierzom z dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Jeszcze raz dziękuję ich najbliższym zgromadzonym dziś właśnie podczas przysięgi. Dziękuję przedstawicielom władz i jestem o tym przekonany, że nasza wspólna sprawa polegająca na budowaniu silnego wojska polskiego zakończy się takim sukcesem, że Polska będzie bezpieczna. Dziękuję.